Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat wody. Czy wiesz, że nasze ciało w sześćdziesięciu procentach składa się właśnie z niej? Rzecz w tym, że codzienne czynności powodują jej ciągłą utratę. Pocenie się, wydalanie z moczem i oddychanie. Regularne uzupełnienie płynów w organizmie jest bardzo istotne, żeby zapobiec negatywnym skutkom odwodnienia. Niestety, zachowanie tego odpowiedniego poziomu nawodnienia dla niektórych może być wyzwaniem. Dlaczego? Z tego powodu, że woda nie ma smaku, a nawyk jej picia jest rzadko budowany w dzieciństwie. Przeważające w Polsce chłodne dni czy równie powszechny brak aktywności fizycznej sprawiają, że potrzeba picia wody wydaje się nieistotna. Czy wiesz, że już nawet jeden procent odwodnienia organizmu powoduje negatywne skutki i pogarsza jego funkcjonowanie? Obniżone samopoczucie może być po prostu wynikiem nieodpowiedniej podaży płynów, a nie innych problemów. Jakie są zatem objawy odwodnienia? Na pewno będzie to obniżenie funkcji kognitywnych, czyli spadek koncentracji, pogorszenie pamięci krótkotrwałej i ogólnej sprawności intelektualnej. Będzie to również wydłużenie czasu reakcji, uczucie zmęczenia i brak energii, bóle głowy i migrena, której często nie wiąże się z niczym konkretnym, zmniejszenie siły mięśni i wydajności organizmu, spadek kondycji i wydolności oddechowej, infekcje układu moczowego częste u pań, niestrawność i zaparcia, suchość skóry i podrażnienia. W praktyce ciężko jest dokładnie zidentyfikować odwodnienie bez przeprowadzenia badań krwi, dlatego istotna jest po prostu obserwacja objawów i zweryfikowanie tego, jaka była podaż płynów danego dnia. Ile zatem trzeba pić wody dziennie, żeby czuć się dobrze? Zapotrzebowanie na wodę podawane jest w różnych ilościach, a te różnice wynikają jedynie z płci. Zgodnie z polskimi wytycznymi normy wystarczającego spożycia zostały ustalone na dwa i pół litra dla mężczyzn i dwa litry dla kobiet dziennie. Są to dosyć niskie wartości, zwłaszcza w odniesieniu do zagranicznych zaleceń, które mówią o około dwóch i siedmiu litrach wody dla kobiet i trzech i siedmiu litrach wody dla mężczyzn na dobę. Mówi się również o spożywaniu dwustu czterdziestu mililitrów płynów na każdą godzinę przez pierwsze dziesięć godzin po wstaniu. W to wliczają się również jedzenie, zupy, napoje, kawa czy herbata.
Wynika to raczej z tego, że nerki inaczej pracują wieczorem, przez co filtracja jest obniżona i naturalnie to pragnienie wieczorem jest mniejsze. Biorąc pod uwagę te różnorodne dane, można zatem określić tę ilość na minimum dwa i dwa litra wody dla kobiet i dwa i pół litra wody dla mężczyzn przy niskiej aktywności fizycznej w ciągu dnia, nie narażonych na wysokie temperatury czy inne czynniki fizjologiczne. Warto pamiętać, że te zalecenia są ogólne i nie uwzględniają różnych zmiennych, jak na przykład stan fizjologiczny, w tym ciąża i karmienie piersią, choroba z wysoką temperaturą, biegunka, wymioty, wysoki poziom aktywności fizycznej, zarówno treningowej, ale też ruchu dodatkowego, jak na przykład rower czy chodzenie po górach lub naprawdę ciężka praca. Rodzaj diety, uwzględniając tutaj ilość soli i cukru, węglowodanów czy warzyw oraz ogólną ilość spożywanych kalorii. Środowisko, czyli na przykład ogrzewane pomieszczenie z suchym powietrzem, niska wilgotność otoczenia, lokalizacja jak chociażby ciepłe kraje. W odniesieniu do aktywności fizycznej często używa się też równania Galpina, dzięki któremu można obliczyć potrzebną ilość płynów, którą należy wypijać co piętnaście minut w trakcie jednostki treningowej. Ten wzór to ilość wody w mililitrach równa się masa ciała razy dwa i jeden. Przykładowo osoba o masie ciała osiemdziesiąt kilogramów powinna wypijać sto sześćdziesiąt osiem mililitrów co piętnaście minut. Pamiętaj też, że przy treningach w takich cięższych warunkach jak wyższa temperatura, te wartości mogą wzrastać nawet dwu- lub trzykrotnie. Jeśli uprawiasz aktywność fizyczną, chodzisz na spacery, dużo ruszasz się w ciągu dnia, za minimum możesz przyjąć nawet dwa i pół litra wody dziennie w przypadku kobiet i trzy litry dziennie w przypadku mężczyzn. Czy wiesz, że możesz pić złą wodę, która Cię odwodni? Nie jest to takie proste i niestety wiele osób jest tego nieświadomych i latami boryka się z objawami odwodnienia, których nie jest w stanie połączyć z niczym konkretnym, jak na przykład migreny, o których już wspominałam. Dlaczego tak jest? O, no cóż, o stanie nawodnienia organizmu świadczy ilość elektrolitów we krwi, czyli sodu, wapnia, magnezu i potasu. To właśnie one są niezbędne do tego, by woda trafiła do komórek. Bez nich nawet pięć litrów wody nie zaspokoi Twojego zapotrzebowania. I taką ciekawostką potwierdzającą tę tezę jest to, że w szpitalu podawana jest sól fizjologiczna, roztwór chlorku sodu lub roztwór do infuzji, na przykład Optilite, żeby prawidłowo nawodnić organizm. Oba te płyny zawierają wysoką dawkę sodu.
Wody takie jak nisko zmineralizowana, źródlana z kranu lub z filtra niestety odwadniają organizm, wypłukując z niego minerały. Im więcej jej pijesz, tym bardziej się odwadniasz, uszczuplając zapasy sodu. Podczas filtracji nerki wydalają również elektrolity z organizmu, więc bez ich jednoczesnego uzupełniania ich poziom w organizmie spada, przyczyniając się do odwodnienia. Dużo mówimy o sodzie, więc czy zatem sól, sód jest szkodliwa? Choć sód jest niezbędnym elektrolitem dla organizmu, jego spożycie wciąż jest kwestią kontrowersyjną. Sól, która zawiera chlorek sodu, od wielu lat jest demonizowana, ponieważ jej większa podaż skorelowana jest z wysokim ciśnieniem i problemami sercowo-naczyniowymi. W tych samych doniesieniach można również znaleźć informację, że odwrotna sytuacja jest powiązana ze zbyt niskim ciśnieniem i dokładnie tymi samymi problemami. Dochodzi tutaj również niższa absorpcja wody i słabsze utrzymywanie jej w komórkach, przez co organizm doświadcza skutków odwodnienia, co może być nawet śmiertelne. Zalecana podaż sodu to poniżej pięciu gramów dziennie, choć większość organizacji zdrowia sugeruje spożycie około dwóch i trzech grama dziennie. Warto jednak pamiętać, że w samej soli sodu jest około czterdzieści procent, czyli w dziesięciu gramach jest go jedynie cztery gramy. Jeżeli Twoja dieta jest odpowiednia i zawiera właściwą ilość potasu, nie musisz obawiać się problemów z ciśnieniem. Podkreśla się, że to wysokie spożycie sodu, a niskie potasu jest najczęstszą przyczyną takich zaburzeń. Jaką zatem wodę wybrać? Jest kilka optymalnych możliwości, które pozwolą Ci odpowiednio się nawodnić. Z drugiej strony równie łatwo jest wpaść w pułapkę i nawet sobie zaszkodzić, jeśli nie posiadasz tej wiedzy. Zacznijmy zatem od wody z kranu. Woda z kranu zyskuje na popularności. To najtańsze rozwiązanie i wydaje się najbardziej ekologiczne. Dzięki niej nie musisz kupować plastikowych butelek i martwić się o stały jej zapas w domu. Co więcej, wiele polskich miast coraz bardziej promuje picie wody z kranu, popierając to badaniami na jej czystość i jakość. Jak jest w rzeczywistości? Niestety, woda z kranu może być bogata we fluor i fito- i ksenoestrogeny, odpady chemiczne i inne bakterie. Nie znasz stanu rur biegnących do domu czy bloku oraz tych bezpośrednio w Twojej kuchni. Nawet jej podgrzanie nie sprawia, że te wszystkie szkodliwe związki znikają.
Ponadto woda z kranu jest przeważnie uboga w minerały, w związku z czym nie nawadnia odpowiednio i trzeba i tak uzupełniać ją o elektrolity lub szczyptę soli. Zwróć uwagę, że nawet woda dla kwiatków powinna odstać nie tylko ze względu na unormowanie jej do temperatury pokojowej, ale również by odparowały z niej różne związki, w tym chlor i fluor. Skoro woda z kranu nie będzie najlepszym wyborem, to czy filtr jest rozwiązaniem tych problemów? Niestety nie. Klasyczne filtry spotykane na przykład w butelkach czy dzbankach nie filtrują wszystkiego. Dodatkowo poza pozbyciem się takich większych zanieczyszczeń zatrzymują one również elektrolity, które są potrzebne do odpowiedniego nawodnienia. Rozwiązaniem zatem tutaj może być taki zaawansowany system kilku filtrów odwróconej osmozy, który rzeczywiście sprawia, że woda jest oczyszczona z metali ciężkich, fluoru, bakterii, kamienia, kseno i fitoestrogenów, no ale niestety też elektrolitów. Uzupełnieniem może być mineralizator, natomiast zazwyczaj jest to i tak za mało. Warto zatem osobno dodawać do tak przygotowanej wody porcję elektrolitów. Czy woda w plastikowych butelkach jest tutaj najlepsza? Jest to na pewno najwygodniejszy wybór, jeśli ktoś nie chce inwestować w specjalistyczne filtry lub nie ma możliwości ich zainstalowania, a też nie przekonuje go picie wody z kranu. Choć nie jest to rozwiązanie idealne i ekologiczne, na czym zależy wielu osobom, jest ono najbardziej dostępne i najszybsze, więc jeśli chcesz odpowiednio się nawodnić, to będzie Twój najlepszy wybór. Tylko teraz trzeba się zastanowić, jaką wodę butelkowaną wybrać. Zdecydowanie postaw na wysoko zmineralizowaną, która dostarczy tych odpowiednich elektrolitów, na przykład Muszyna, Muszynianka, Cechini, Staropolanka, ale tutaj dwa tysiące, dlatego że jest jeszcze dostępna wersja osiemset, Kryniczanka czy Jurajska. Zwracaj uwagę, żeby woda, którą wybierasz, była mineralna, a nie źródlana, na przykład najpopularniejsza woda Żywiec Zdrój, którą zna każdy. Jest ona niestety pozbawiona elektrolitów i nieodpowiednio Cię nawodni. Aktualnie, co ciekawe, można dostać ją w wersji Minerals Plus, co będzie lepszym wyborem, ale na pewno nie tym najlepszym, w którym byśmy celowali. Niestety pamiętaj też, że plastik zawiera ksenoestrogeny. Najgorszym z nich jest B P A, który powoduje problemy zdrowotne, w tym zaburzenia hormonalne. Dbaj o to, żeby nie trzymać plastikowych butelek na słońcu w wysokich temperaturach i nie zgniataj ich w trakcie picia. Właśnie te czynniki powodują uwalnianie ksenoestrogenów i mikroplastiku do wody, którą pijesz. Ewentualnym i w zasadzie zdecydowanie najlepszym zamiennikiem jest woda w szklanej butelce, natomiast jej koszt jest o wiele wyższy i zazwyczaj jest to woda źródlana. Chociaż można ją również znaleźć muszyniankę w szklanych butelkach.
Poza wcześniej wymienionymi rodzajami wody pojawia się też wiele propozycji, które mają na celu jej rzekomo lepszy wpływ na organizm. Pierwszym takim przykładem jest woda destylowana. Ta opcja jest realnym zagrożeniem dla Twojego zdrowia ze względu na to, że jest oczyszczona ze wszystkiego, w tym z elektrolitów i w znacznym stopniu je wypłucze. Co ciekawe, spotykaliśmy się właśnie z przypadkami osób, które taką wodę piły. Woda strukturyzowana. Tutaj są cząsteczki tlenu i wodoru, które układają się w idealny sześciokąt i to ma odpowiadać strukturze wody w organizmie. Nie ma natomiast żadnych badań potwierdzających jej korzystny wpływ na zdrowie, a struktura wody nie zostanie zachowana w postaci płynnej. Woda z wodorem. Niestety ten związek szybko ulatnia się z wody i choć ona ma mieć właściwości lecznicze, to jest to bardzo drogie i niestabilne rozwiązanie. Woda o wyższym pH. Faktycznie istnieją pewne doniesienia, że woda zasadowa będzie przyswajać się nieco szybciej. Nie znaczy to natomiast, że standardowa woda nawadnia gorzej niż alkaliczna. Izotoniki. Choć teoretycznie może to nawadniać lepiej, jest to zwykle napój pełen szkodliwych dodatków, barwników, zawierający cukier, który negatywnie wpływa na zdrowie. Czy kawa i herbata odwadnia? Tutaj jest to zwykle też taki kontrowersyjny temat, na który jest wiele dyskusji i rozważań. Umiarkowane spożycie kawy i herbaty nie odwadnia. Dodatkowo, jeżeli spożywasz te napoje regularnie, to organizm też się do tego adaptuje. Efekt diuretyczny kawy i herbaty pojawia się natomiast przy bardzo wysokich dawkach kofeiny, tutaj ponad pięćset miligramów dziennie i jest to około pięciu kubków tych napojów. Oczywiście są osoby, które tyle piją, więc zdecydowanie po- powinny tutaj uważać, ale też przy okazji zmniejszyć tą porcję spożywanej kofeiny. Pamiętaj też, że zarówno kawę, jak i herbatę przygotowujesz zazwyczaj z wodą kranową, ze znikomą ilością elektrolitów. Dlatego dla zdrowia i odpowiedniego nawodnienia organizmu wypijaj dodatkową szklankę wody wysoko zmineralizowanej na każdy kubek kawy, herbaty lub ziół. Najlepiej nie wliczać tych napojów w dzienny bilans płynów, zwłaszcza jeśli nie przygotowujesz ich z użyciem wody mineralnej. Jak zbadać odwodnienie, o którym tak dużo już dzisiaj powiedziałam? Do badań sprawdzających właściwe nawodnienie organizmu należą morfologia, której parametry będą wskazywały na odwodnienie, badanie moczu, który powinien być klarowny o jasnym kolorze, mocznik i kreatynina, których stosunek powinien być jak najbliżej trzynastu do jednego, Elektrolity, jeżeli podejrzewasz ciężkie odwodnienie organizmu. Pamiętaj, że na te parametry wpływać mogą również inne czynniki, dlatego ważny jest wywiad i przeanalizowanie ilości spożywanych płynów. Dlaczego nie chce Ci się pić? Jeżeli pijesz mało wody, Twój organizm jest do tego po prostu zaadaptowany i nie wysyła Ci odpowiednich sygnałów. Niestety, często na start trzeba pić tą wodę wbrew chęciom, trochę tak na siłę, aż sytuacja się odwróci. Jeśli nie masz problemów z gospodarką glukozowo-insulinową, możesz dosmaczać wodę cytryną czy miętą, żeby łatwiej Ci się ją piło. Z drugiej strony, dlaczego ciągle odczuwasz pragnienie? Kwestia nadmiernego pragnienia może wynikać z kilku przyczyn. Pijesz wodę nisko zmineralizowaną, przez co nie nawadniasz się prawidłowo. Poziom Twojego cukru we krwi jest zbyt wysoki, a nerki intensywnie filtrują podwyższoną glukozę. Masz głęboką anemię z powodu niedoboru żelaza, przyjmujesz leki, które wywołują taki efekt. Koniecznie tutaj sprawdź ulotkę. Każda z tych kwestii jest niebezpieczna dla zdrowia i dlatego jeśli takie objawy dłużej się u Ciebie utrzymują, zwróć się do lekarza lub innego specjalisty, który przeprowadził tutaj odpowiednią diagnostykę. Weź pod uwagę, że tak zwane suszenie może też pojawiać się po obfitym posiłku bogatym w sól i węglowodany i nawet wybudzić Cię w nocy, żebyś uzupełnił płyny. Wiesz już, że utrzymanie odpowiedniego poziomu nawodnienia organizmu jest kluczowe dla zachowania zdrowia i dobrego samopoczucia. Regularne spożywanie wody oraz świadome wybieranie odpowiednich rodzajów płynów jest niezbędne, aby uniknąć negatywnych skutków odwodnienia. Dbając o to, możesz poprawić funkcje kognitywne, zwiększyć poziom energii oraz wspomóc prawidłowe działanie organizmu. Warto więc zwracać uwagę na swoje nawyki picia wody i dostosować je do indywidualnych potrzeb, zapewniając sobie odpowiednie nawodnienie każdego dnia. Daj znać w komentarzu, ile wody pijesz i jaką najbardziej lubisz.